Ryba nie bierze? Sąsiad obok ciebie łowi ryby, a ty nie? Chcesz dowiedzieć się, jak prawidłowo i profesjonalnie łowić karpie? Trafiłeś we właściwe miejsce. Nazywam się Roman Iwasyszyn i jestem kapitanem reprezentacji Ukrainy w klasycznym połowie karpi oraz na method feeder. Jestem właścicielem firmy Bounty. Drużyna Bounty jest trzykrotnym mistrzem świata w klasycznym połowie karpi w latach 2017 rok, 2018 i 2023 rok oraz srebrnym medalistą Mistrzostw Świata w Method Feeder Feeder w 2021 roku. Jak widzisz, nasze sukcesy nie są dziełem przypadku, co oznacza, że znamy się na połowie karpi, a co za tym idzie, znamy ich zwyczaje żywieniowe. Właśnie tutaj, na tym kanale, opowiemy, jak prawidłowo zmontować zestaw, jakiej przynęty użyć, żeby nie tylko przyciągnąć karpia w miejsce łowienia, ale także jak zatrzymać go na długo w łowisku. Pokażemy też, jak prawidłowo używać mieszanek podczas łowienia koszyczkiem do metody, aby uzyskać możliwie najszybsze brania. Pokażemy też, jak prawidłowo zawiązać mocny węzeł, jak wybrać wędkę, żyłkę i kołowrotek itd. Co bardzo ważne, nie mamy żadnych tajemnic, podzielimy się absolutnie całą wiedzą i doświadczeniem, które zdobyliśmy przez wiele lat i które pomaga nam z sukcesem występować na zawodach międzynarodowych. Schemat jest bardzo prosty. Zadajesz pytania, które Cię interesują, a my kręcimy filmy, w którym odpowiadamy na nie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak prawidłowo łowić karpie, wykonaj następujące czynności. Po pierwsze, naciśnij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów. Po drugie, w komentarzach pod tym filmem żądaj pytanie, które Cię interesuje. I po trzecie, zasubskrybuj kanał, jeśli wcześniej tego nie zrobiłeś. Oglądaj nasz kanał, a na 100% Twoje łowienie stanie się jeszcze skuteczniejsze.